Cześć, witaj. W tym odcinku powiem Ci o tym, że Bóg chce, żebyś wiedział, że jesteś gotowy na to, aby usłyszeć tą wiadomość. Zmiana jest możliwa, niezależnie gdzie jesteś, niezależnie ile masz lat, niezależnie od tego, co zrobiłeś, niezależnie od tego, ile przeżyłeś. Zawsze jest możliwość zmiany. Jest możliwość zmiany może na to, aby rzucić papierosy. Jest możliwość zmiany może na to, aby ograniczyć lub wykluczyć alkohol. Jest możliwość zmiany na to, aby pożegnać się z używkami całkowicie. Jest wiele cudownych możliwości. I niezależnie ile masz lat, nie wmawiaj sobie, że jesteś na coś za stary, że masz za dużo lat, że już za długo w czymś tkwisz. Po prostu podejmij decyzję. Oczywiście może być trudno, może być bardzo ciężko, ale wewnętrznie zbuduj połączenie. Zbuduj połączenie z Bogiem. To ono pomoże ci przetrwać. Połączenie z wszechświatem, połączenie z samym sobą głęboko w środku. Znajdziesz właśnie drogę do tego, aby się zmienić, aby zrozumieć, dlaczego coś robisz, bo to, dlaczego siebie możesz karać, wykonując, robiąc pewne rzeczy, czynności, nawyki, które wiesz głęboko, że tobie szkodzą, że są złe, ale mimo tego powtarzasz to. A to tylko dlatego, że brakuje miłości, brakuje miłości, akceptacji siebie samego.
aby zrozumieć to, że przez ten ból, przez to cierpienie, przez tą krzywdę, przez wzorce przodków powielasz pewne czynności, powielasz czynności, które szkodzą. Zaangażuj się głęboko w zmianę, w próbę tej jakże przede wszystkim głębokiej transformacji, aby sobie uświadomić rzeczy, aby uzdrowić się z tych wszystkich traum ciężkich, bardzo ciężkich, bo przez powtarzanie niektórych nawyków szkodliwych utrzymujesz się cały czas w tym morzu tego bólu, traum, przysypujesz to tylko. Chowasz te rzeczy głęboko za nawykami, które ci szkodzą, które wiesz wewnętrznie, że ci szkodzą. Zobacz, zwróć uwagę, co tam jest, dlaczego tam jest. A jeżeli potrzebujesz kogoś, aby ci z tym pomógł, potrzebujesz kogoś, aby pomógł ci zrozumieć, dlaczego coś robisz, a przede wszystkim pomógł ci, aby uzdrowić ten ból, to uczucie, to pamiętaj, że możesz zapisać się na darmową sesję i uzdrowić ten jakże bolesny, głęboki ból, aby uzdrowić swoją świadomość, swoje życie i uzdrowić tak wiele, tak wiele wokół ciebie, bo zmieniając siebie, zmieniasz świat, swój świat. Jeżeli chcesz zapisać się na darmową sesję, abym pomógł ci z Twoimi rzeczami. To link znajdziesz w opisie. Zapisz się, dopóki są jeszcze otwarte miejsca. Trzymaj się, szanuję Cię, kocham Cię i do usłyszenia.